Siemka, także w kolejnym filmiku na moim kanale. Tak jak widzicie po tytule, jest to dzisiaj vlog. Ostatnio pytałam Was na moim Instagramie, jeśli jeszcze Was tam nie ma, to koniecznie wbijajcie. Pytałam Was, jakie filmiki chcielibyście... <laughs> O, jeszcze miska po moim śniadaniu. Jakie filmiki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. I większość odpowiedzi to było vlog, room tour, makijaż i rutyna. To były cztery najczęściej powtarzające się odpowiedzi. No oprócz tego to było w zasadzie 90% wszystkich odpowiedzi, było na ich naprawdę dużo. Kolejne 10% to były jakieś tam inne filmiki, ale parę tych pomysłów, które mi daliście, planuję już jako back to school. W każdym razie stwierdziłam, że połączę trochę parę waszych pomysłów i w tym filmiku pokazałam wam już trochę mojej porannej rutyny. Moja poranna rutyna w wakacje nie jest jakaś taka szczególna, żeby nagrywać o niej cały filmik. Jest po prostu najprostsza, jaka mogłaby być. Ej, bo ja muszę wyjść zaraz. Ło, za 2 minuty! Ja nie mam torebki spakowanej. Zaraz wam to dogram. Teraz to mi się szyja świeci od tej mgiełki zapachowej. Nie wiem, na czym skończyłam. Także jeśli chodzi o room tour, to on będzie dopiero wrześniu, październik, jak się już wprowadzimy i będę miała wszystko już na swoim miejscu, to wtedy wam zrobię room tour. Ale dzisiaj pokażę wam trochę mojego pokoju nowego. Pokażę wam garderobę, pokażę wam tajemniczą ścianę, o której gadam wam na Instagramie już od jakichś 2 tygodni i nadal wam nie zdradziłam, jaki to będzie kolor, więc w tym filmiku się dowiecie. Muszę dzisiaj ułożyć półki na regale, więc dlatego będę szła na budowę dzisiaj. No i pokażę wam kanapę. Kanapę już wam pokazywałam na Insta, ale pokażę wam tu już w filmiku.
A teraz już idę na przystanek, bo zaraz mam autobus do galerii. Jadę odebrać paczkę. Wejdę jeszcze na Carrefour, zobaczyć jakieś notesy, bo potrzebuję notesu. Bo potrzebuję specjalnego notesu do YouTube'a. Ten, który mam obecnie, mi się nie sprawdza. Jestem w Carrefourze i wybieram notesy. I słuchajcie, mam taki problem, bo upatrzyłam sobie jeden na Empiku, ale stwierdziłam, że nie mam dzisiaj kompletnie siły, żeby jechać do Empika. Mam taki średni dzień i no nie chciało mi się po prostu. I upatrzyłam sobie jeden. I tak trudno mi wybrać teraz w Carrefourze. Na razie wzięłam sobie takie, ale na ten przykleję coś po prostu. Wydrukuję i przykleję, żeby sobie zakleić te kratki jakieś. Wróciłam do domu, nie poszłam w końcu do rodziców, dlatego że jestem strasznie głodna. Wiem, że oni też mają trochę pracy. Więc finalnie przyszłam po prostu do domu. Zrobiłam mini haul tego, co ze sobą przywiozłam z galerii. Mam, słuchajcie, tu książkę. Po tę książkę jechałam ją odebrać. Jest to książka najnowsza Kasie West. Ona miała premierę 2 tygodnie temu, ja już od 2 miesięcy o niej marzę. I teraz skończyłam czytać wczoraj Magiczny Pył, The Darkest Star, Magiczny Pył z uniwersum serii Lux. Jeżeli nie czytaliście serii Lux, to musicie. No i jeszcze żyję tym po prostu światem i mam tak ochotę przeczytać już kolejną część, ale kolejna część wychodzi dopiero w październiku i nie wiem, kiedy wychodzi w Polsce, bo to wychodzi tam, wiecie, za granicą. Musiałam zamówić tę książkę, zamówiłam ją i w ogóle oh my god! Śliczny jest ten grzbiet, naprawdę. No ale zamówiłam i zamówiłam na świecie książki. Ostatnio też tak robiłam, że zamawiałam, bo przez stronę jest chyba 30% na większość książek taniej. No i nie muszę płacić za wysyłkę, bo podjadę sobie do galerii, mam 10 minut autobusem, odbieram i zaoszczędziłam paręnaście złotych na samej książce i jeszcze na wysyłce. Także zamówiłam i zaraz się zabieram za czytanie.
Moje ulubione ciasteczka. No wzięłam po prostu. Tu mam te notesy, ja wam je tak pokażę w haulu Back to School, one też się prawdopodobnie pojawią. To jest ten notes, taki koło notatnik. I jego wzięłam typowo już do YouTube'a. Tak jak wam mówiłam, ten notes, który mam teraz, on mi się po prostu nie sprawdza, jest mi strasznie niewygodnie. No i ten zeszyt wzięłam, bo nie mogłam się zdecydować, ale jak coś to go wykorzystam do szkoły, do matmy, bo on jest taki grubszy, nie wiem ile on ma stron, z 80-100. <laughs> Niknaksy. No i mój kochany Gerber, jabłuszka, żałuję, że nie było tego większego słoiczka, bo wiem, że są te większe słoiczki, ale wzięłam sobie chociażby ten mniejszy i samochody czy motory jeżdżą mi za oknem. No i to w sumie wszystko, co kupiłam w galerii. Idę zaraz jeść, bo jestem głodna, a dzisiaj jest mój ulubiony obiad. Tadam! Także witajcie w moim nowym pokoju. Oficjalnie pokazuję Wam tę tajemniczą szafę, o której gadałam Wam na Instagramie, której Wam nie pokazywałam specjalnie, żeby pokazywać Wam ją dopiero teraz. Zobaczcie, czy widzicie ten piękny kolor. Nie wiem, jak pokazuje go aparat, tak na laptopie, bo w aparacie tutaj w podglądzie wygląda to trochę inaczej. W każdym razie to jest butelkowa zieleń. Zaraz Wam powiem historię z tym kolorem. Natomiast pokażę Wam jeszcze tutaj moją biblioteczkę. Tam jest mój regał na kosmetyki, a tu jest moja biblioteczka. Tak ona wygląda w całości. I jak widzicie tutaj w ogóle to jest jeden regał i tutaj jest regał kolejny z czterema jakby, nie wiem jak to się nazywa. No i teraz muszę się zająć tymi półkami, bo jak widzicie w tym regale już mam półki ułożone. W tym jeszcze nie, więc zaraz będę się tym zajmować. Później Wam opowiem historię z wybieraniem farby, pokażę Wam kanapę i pokażę Wam garderobę. Reszty na razie Wam nie będę zdradzać.
Także ta moja kanapa wygląda tak, jest tak piękna, ten kolor jest tak cudowny. I ja w ogóle się zastanawiałam, bo ja w ogóle miałam projekt pokoju robiony przez architekta i kwestia była taka, że miałam zrobione dwie wersje. Miałam dwie wersje. Pierwsza wersja była z taką pomarańczowo-żółtą kanapą i druga była z szarą. Początkowo stwierdziłam, że będzie szara kanapa, ale jak zobaczyłam to, to się zakochałam i mówię, no nie, ten pokój nie będzie do mnie pasował, jak nie będzie jeszcze jednego mocnego akcentu poza ścianą. Ja jestem na tyle wyrazistą osobą, że do mnie po prostu pasuje taki mocny akcent. Więc ten pokój teraz wygląda jak naprawdę mój. Jeszcze trochę i to stąd będę nagrywała dla Was vlogi, nie vlogi, makijaże i inne filmiki ogólnie. Przybliżyłam trochę kadr, bo generalnie ten pokój jest taki kształtem, że obejmuje naprawdę dużo. W każdym razie mam mało pamięci, więc mam jakieś 50 sekund, żeby Wam opowiedzieć nawet nie historię z tą farbą. Słuchajcie, byłam kiedyś, muszę poprawić kadr.
Byłam kiedyś w jednej kawiarni w Koninie i tak mi się spodobał ten kolor. Ja już znałam projekt i ten kolor mi się strasznie podobał i mówię, to jest idealna zieleń, którą chcę w pokoju. Nigdzie nie mogłam znaleźć takiej farby. Miałam 4 próbki. Pojechałam ostatecznie wybrać kolor farby i wybrałam kolor, którego próbki nawet nie miałam. I strzelałam po prostu w ciemno. Okazało się, że to jest strzał w dziesiątkę. Coś mnie tak tknęło i już taki został, jest idealny. Także się cieszę, że wybrałam, zaryzykowałam, <laughs> ale słuchajcie, 4 próbki nadal to nie było to, więc strzał w dziesiątkę. Mam wrażenie, że jestem trochę prześwietlona. W każdym razie, hejka dzisiaj. Wczoraj na budowie już mi aparat padł i skończyła mi się pamięć, więc nic wam nie nagrywałam. Jak wróciłam do domu, to czytałam cały czas książkę i skończyłam tę książkę, którą wam wczoraj pokazałam. Mam ją na półce, no nie będę teraz jej sięgać, ale mega wam polecam, naprawdę przeczytałam ją w parę godzin dosłownie, a miała 380 stron. Była super, naprawdę, naprawdę mega wam polecam. No i zrobiłam w ogóle sobie też wczoraj ten notes, poprosiłam moją mamę, żeby mi druknęła Loesję. Zrobiłam takie moje mini DIY, po prostu przykleiłam białą kartkę na ten notes, bo on przebijał. Przykleiłam białą kartkę i na białą kartkę przykleiłam to. Wstałam rano, a świat już czekał u mych drzwi, więc notes prezentuje się tak, już zaczęłam sobie w nim rozpisywać rzeczy, planować i go gospodarować. No i słuchajcie, to już będzie koniec tego vloga, nic więcej ciekawego się tutaj dziać nie będzie. Kończę zaraz serial oglądać, Jane the Virgin wyszły wczoraj ostatnie w sumie 2 odcinki, ale ten jeden odcinek był taki bardziej dokumentalny, to nie był taki typowy odcinek serialu i zaraz będę się brała za ostatni odcinek już i ten serial się kończy. Jeżeli nie oglądaliście Jane the Virgin, kocham, po prostu kocham i nie mogę uwierzyć, że ten serial już się kończy. Naprawdę będzie mi tak tego serialu brakować. Także zaraz oglądam ostatni odcinek i będę się brała za montaż tego filmiku dla Was, żebyście mieli go już jutro na kanale. Także mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy spodziewaliście się takiej ściany u mnie w pokoju, takiej kanapy, bo jak robiłam ankietę na Instagramie, to ponad 50% było zaskoczonych kolorem kanapy, ale jedna dziewczyna mi słusznie napisała, że po mnie można się wszystkiego spodziewać, także tutaj akurat się z nią zgadzam. No i ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pamiętajcie, że niedługo, za tydzień, półtora, będzie już pierwszy odcinek Back to School, także koniecznie subskrybujcie kanał, włączajcie powiadomienia, wbijajcie na moje social media i widzę się z Wami w kolejnym filmie. Pa, pa!